Dzień dobry, Michal Fronc, Dom Maklerski TMS Brokers. Podczas piątkowej sesji kurs euro-dolara wybił się górą z ponad 3-tygodniowej konsolidacji. Przebicie poziomu 1,37 jest dość silnym sygnałem sugerującym dalszą aprecjację euro względem dolara. Jeśli chodzi o krajowy rynek walutowy, to kurs euro-PLN w ostatnim czasie skorygował się w okolice poziomu 3,90. Dzisiaj znajduje się on w okolicach poziomu 3,89 i pomimo tej krótkoterminowej korekty cały czas w szerszej perspektywie czasowej złoty ma potencjał do dalszego umocnienia się względem euro. Jeśli chodzi o notowania dolar złotego, to w tej chwili kurs tej pary walutowej znajduje się w okolicach istotnego poziomu wsparcia 2,82, a pokonanie tej granicy tak naprawdę otwierałoby drogę do dalszego umocnienia się złotego względem dolara i spadku notowań kursu USD-PLN w okolice poziomu 2,77. Z dzisiejszych danych makro, jakie napłyną na rynek, warto zwrócić uwagę na publikację dynamiki produkcji przemysłowej w USA za luty oraz odczyt inflacji CPI za luty w Polsce. Dziękuję za uwagę.